Atak na Epic Games, wydarzenie w grze, masa darmowych nagród, w tym darmowe skiny, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy przez następny miesiąc w szkole chcielibyście mieć same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do ataku na Epic Games i ostatnio podobno jakaś grupa hakerska wykradła właśnie dane z serwerów Epica, no i generalnie właśnie Epic Games do tego wszystkiego się odniosło. No i napisali, że mają chwilowo zero jakiegokolwiek potwierdzenia, że rzeczywiście coś takiego się stało, ponieważ właśnie ta cała grupa, która rzekomo miała ukraść te dane, no nie skontaktowała się w ogóle z Epiciem ani nic takiego. Także no chwilowo tak naprawdę no, dokładnie nie wiemy, co tak naprawdę się dzieje, więc no musimy akurat tutaj poczekać, aż cały temat się jak najbardziej rozwinie. I miejmy nadzieję, że zakończy się tak, że takiego ataku nigdy nie było, bo byłoby to trochę słabe, jakby bardzo dużo danych właśnie graczy po prostu gdzieś wyciekło. No byłoby to definitywnie niefajne, także oczywiście jak będą jakieś nowe informacje w tym temacie, od razu was o tym poinformuję. Także oczywiście no, klikajcie subika i oczywiście dzwoneczek, żeby tego definitywnie nie przegapić. Tak samo nie możecie przegapić eventu, który już niedługo będzie miał miejsce w grze. Mowa tutaj o właśnie wielkiej ręce Tytana, która wyjdzie z ziemi i chwilowo na mapie mamy tylko i wyłącznie takie lekkie pęknięcia. No i tak, co godzinę właśnie takowe jedno pęknięcie się dzieje i właśnie przy 46 pęknięciu na właśnie mapie ma pokazać się cała taka ręka. No i wokół tej ręki będziemy mieli tak zwane łańcuchy. Łącznie te łańcuchy mają mieć 50 milionów zdrowia. No i generalnie kiedy gracze właśnie zniszczą te łańcuchy, no to wtedy cała, że tak powiem, puszka, która się na tych łańcuchach trzyma, po prostu spadnie. I to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi mniej więcej o ten właśnie mini event, ale tak czy siak lepsze coś niż nic, ponieważ takiego mini eventu dosłownie nie otrzymywaliśmy od mega długiego czasu, a jakiegoś takiego interaktywnego mini eventu, czyli że na przykład trzeba coś zniszczyć, żeby coś się wydarzyło, to nie otrzymaliśmy chyba od, nie wiem, rozdziału pierwszego. Także według mnie naprawdę jak najbardziej na plus, że Epic Games robi takie właśnie wydarzenie w grze. Natomiast, moi drodzy, teraz przechodzimy dalej, ponieważ definitywnie myślę, że większości osób wie, że zbliżamy się coraz to większymi krokami do sezonu drugiego w rozdziale 5 Fortnite'a i mogę wam powiedzieć, że nagrody na następny sezon zapowiadają się <laughs> naprawdę, ale to naprawdę kozacko, ponieważ na samym początku mamy właśnie skina ze Starter Packa Lego. No jak się okazuje, no to ten starter pack Lego tak do końca nie będzie takim zwykłym starter packiem za pieniądze, a ma on być do odblokowania totalnie za darmo właśnie w sklepie. Tak jak przy okazji, no na przykład w tym sezonie mamy na przykład pakiet przecieracza szlaków TIE i właśnie coś takiego ma być w następnym po prostu sezonie, tylko że z tym oto skinem, czyli Bright Agent. Także myślę, że naprawdę całkiem, ale to całkiem fajna sprawa i każda osoba poprzez jedno kliknięcie będzie mogła sobie taki pakiecik odebrać. Ale oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ dalej mamy skina niejakiego Matthewsa i skin Matthewsa ma być właśnie skinem za kolejny sezon Rocket Racingu. No i tak naprawdę obecny sezon Rocket Racingu już w sumie powoli dobiega końca, no i w tym sezonie za wbicie niejakiego golda możecie odblokować za darmo skina Jackie. No i w następnym sezonie właśnie Rocket Racingu, który będzie już właśnie w tym następnym sezonie Fortnite'a, za wbicie golda ma być do odblokowania właśnie skin takowego Matthewsa, co akurat też myślę, że jest bardzo spoko informacją i ten skin nieco bardziej wygląda, jakby był jakimś kierowcą, niż przykładowo skin Jackie, ale tak czy siak według mnie informacja mega, mega dobra. Natomiast chyba jedną z najlepszych informacji związaną z po prostu darmowymi nagrodami i ogólnie skinami jest to to, że w nowym sezonie drugim mamy otrzymać darmowego skina za gry rankingowe, czyli coś, czego chyba do nigdy jeszcze nie otrzymaliśmy i wreszcie właśnie marzenia graczy się spełnią. No i właśnie darmowym skinem, który ma być dostępny za granie gier rankingowym, jest to właśnie ten oto skin, czyli skin niejakiej Odysei. Jak się okazuje, no to ten skin ma nie dość, że nazwę kodową Ranked, no to generalnie jest on po prostu właśnie dodany, żeby był jako nagroda rankingowa. No i oczywiście po prostu będzie tutaj do odblokowania tak zwany kolorek zbroi, czyli po prostu im wyższą rangę macie, tym inny kolorek zbroi też posiadacie. No i za golda, oczywiście za brąza, za czempiona, platynę i tego typu rangi oczywiście będziecie sobie mogli wybrać styl do tego skina. Także akurat myślę, że to jest chyba jedna z lepszych informacji, ponieważ no tak naprawdę zazwyczaj otrzymywaliśmy jakąś parasolkę czy jakiś plecak. No a tutaj wreszcie otrzymamy skina, który miał być niby w karnecie bojowym, lecz jak się okazało będzie właśnie skinem za gry rankingowe. Także według mnie jest to naprawdę mega, mega dobra informacja. No i cóż, teraz tak naprawdę trzeba czekać na start nowego sezonu, żeby sobie tego skinka zdobyć. Natomiast moi drodzy, w tym sezonie też możecie jeszcze zdobyć parę ciekawych darmowych nagród. Chociażby mamy tak zwane zadania Odysei, gdzie możecie sobie odblokować nagrody, które są normalnie w zadaniach, no i tam jest do odblokowania ekran wczytywania. No także lepsze coś niż nic, tak mi się wydaje. Natomiast to nie jest wszystko, ponieważ mamy chociażby jeszcze zadania z obecnej gry rankingowej. No i oczywiście jest to pewne, że kiedy wystartuje nowy sezon Fortnite'a, no to te po prostu zadania z gier rankingowych się zmienią, tak samo również zmienią się nagrody. Także póki jeszcze możecie, to jak najbardziej sobie to odblokujcie. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie skiny z Lego, czyli na przykład właśnie Emily Eksploratorkę, którą możecie zdobyć za połączenie swojego konta Fortnite z kontem Lego.
Więc musicie wejść na stronę Lego, tam zrobić konto, wejść na stronę Epica, no i tam później połączyć to konto i dostajecie skina na wasze konto. Tak samo również, moi drodzy, w Fortnite'owym sklepie jest tak zwany pakiet przecieracz szlaków Thai, także jeżeli go jeszcze nie odebraliście, to jak najbardziej polecam, bo generalnie ten pakiet jest od początku sezonu i również na start następnego zapewne po prostu zniknie. No i oczywiście, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mamy jeszcze właśnie parę nagród, które no niestety już niedługo po prostu znikną od nas, nie będą one już do zdobycia. Między innymi jedną z takowych nagród jest to właśnie parasolka za wina w tym sezonie. No i parasolka za wina w tym sezonie, no niestety może być zrobiona tylko raz w sezonie, czyli no generalnie jeśli jeszcze w tym sezonie nie macie wina, to musicie zrobić, bo no później nie będziecie mogli zdobyć tej parasolki, ale wydaje mi się, że zrobienie wina to nie jest jakoś mega strasznie ciężka sprawa. Jedną z nagród, o której mogliście zapomnieć, a jest ona do odblokowania również do startu nowego sezonu, czyli 8 marca, to darmowa emotka, czyli bananofon i możecie ją zdobyć poprzez wejście na stronę Fortnite Redeem. No i tam musicie wpisać kodzik, który widzicie na ekranie, czyli banananana, i kiedy go wpiszecie na wasze konto właśnie, no przyjdzie darmowa emotka. Także to akurat myślę, że jest mega, ale to mega spoko i również jak najbardziej każdemu polecam to odblokować. No i oczywiście nie będę tutaj przypominał, no ale tak generalnie szybko, mega pokrótce, no to oczywiście cały karnet bojowy, na przykład jakieś zadania Solid Snake'a, bądź też no ogólnie zadania jakieś dodatkowe, wszystko to oczywiście znika w nowym sezonie. Także póki możecie, jak najbardziej polecam wam to odebrać, no bo później już niestety będzie to jak najbardziej niemożliwe do odblokowania. No i jeszcze na sam koniec mamy to, że już za 2 dni, czyli generalnie, moi drodzy, właśnie dnia tak zwanego pierwszego, będzie do odblokowania tak zwana parasolka, czyli generalnie no, tak zwany parasol rankingowy stowarzyszenia, który już był wcześniej do odblokowania, ale w tym sezonie będzie to ostatnia szansa na jego zdobycie, czyli 1 marca. I to już tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Następny sezon, jeśli chodzi o skiny, zapowiada się mega kozacko, bo będą już, w sumie mamy już 3 takie skiny, które są pewne, że będą w następnym sezonie przy okazji za darmo. No a w tym sezonie też jest jeszcze mega dużo nagród, które wam wymieniłem, więc sobie również je odbierzcie, no bo po co je tracić, skoro możecie to jeszcze sobie tak, że tak powiem, dogrindować na właśnie sam koniec. I to już by było na tyle. Jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagrody, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. No i co? To tyle. Yo!